Historia Wojska Polskiego. Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym kontynuować omawianie uzbrojenia Wojska Polskiego we wrześniu 1939 roku. W powszechnym przekonaniu to uzbrojenie nie było nowoczesne, a wręcz przestarzałe. A jak było naprawdę? Czy faktycznie jakość uzbrojenia Wojska Polskiego była jedną z przyczyn katastrofy wrześniowej? Czy istniała duża dysproporcja pomiędzy tym, w co uzbrojony był żołnierz polski, a tym, co dysponował żołnierz niemiecki czy też sowiecki? Postaram się znaleźć odpowiedź na to pytanie. We wcześniejszym odcinku omówiłem broń strzelecką, dziś omówię artylerię Wojska Polskiego. Proszę o subskrybowanie, lajkowanie i komentowanie filmu. Najpierw omówię kwestię uzbrojenia Wojska Polskiego w armaty przeciwpancerne. Szybki rozwój broni pancernej u naszych sąsiadów w latach 30. spowodował konieczność wyposażenia wojska w tego typu broń. Już w 1935 roku zakupiono 300 sztuk szwedzkich armat typu Bofors kaliber 37 mm, a także licencję na ich produkcję w kraju. Armata ta otrzymała w Polsce oznaczenie wzór 36 i do wojny wyprodukowano ich na potrzeby polskiej armii grubo ponad 900 sztuk. Łącznie w przeddzień wojny w uzbrojeniu Wojska Polskiego było ich ponad 1250. Armata ważyła na stanowisku bojowym zaledwie 380 kg, co ułatwiało przetaczanie działa przez obsługę. Miała niską sylwetkę, co ułatwiało jej maskowanie, wyróżniała się też prostotą obsługi i celnością. Pocisk przeciwpancerny ważył 700 gram i przebijał z odległości 1 km pancerz o grubości do 25 mm, a z odległości 880 metrów pancerz o grubości do 30 mm. Oczywiście wartości przebijanego pancerza są podawane dla pocisku uderzającego w pancerz pod kątem 90 stopni. Jeżeli pancerz był nachylony, to raz, że zwiększało się prawdopodobieństwo, że pocisk odbije się rykoszetem, a dwa, nachylenie pancerza zwiększało jego tak zwaną grubość sprawdzoną. Pocisk, aby przebić pancerz, musiał spenetrować więcej stali. Jednak charakterystyki taktyczno-techniczne armaty pozwalały w pełni niszczyć ówczesne czołgi armii naszych sąsiadów. Najbardziej popularne sowieckie czołgi to czołgi typu T-26 i BT, które miały w zależności od wersji pancerz o maksymalnej grubości do 20 mm. Cięższy typ sowieckiego czołgu T-28 miał pancerz do 30 mm. Jednak czołgi te stanowiły około 2% sowieckiego parku pancernego. Niemiecki park broni pancernej składał się przede wszystkim z czołgów typu Panzer I i Panzer II, które miały pancerze o maksymalnej grubości odpowiednio do 13 i do 20 mm.
Cięższe czołgi niemieckie typu Panzer III i Panzer IV, produkowane przed wybuchem wojny, miały pancerze o maksymalnej grubości do 30 mm, ale te cięższe wozy armii niemieckiej to zaledwie około 10% jej parku pancernego. Dodam, że Niemcy wykorzystywali także przejęte z arsenałów armii czechosłowackiej czołgi typu LT-35 i LT-38 o opancerzeniu do 25 mm. Armaty przeciwpancerne wzór 36 pozwalały więc zwalczać z dowolnej strefy zdecydowaną większość czołgów naszych przeciwników na dystansach powyżej 1 km, a cięższe typy na dystansach już od 900 metrów. Armata ta, w odmianie oznaczonej wzór 37, stanowiła podstawowe uzbrojenie polskich czołgów typu 7TP. Armaty o podobnych właściwościach taktyczno-technicznych były na wyposażeniu innych armii. Walory armat wzór 36 dostrzegały armie Rumunii, Wielkiej Brytanii i Republikańskiej Hiszpanii, które zakupiły je w Polsce na wyposażenie swoich wojsk. Planowano także eksport do Jugosławii, Holandii i na Litwę. Działa te pozostawały w składach armii fińskiej aż do lat 80. XX wieku. Broń ta w pełni spełniała więc wymogi ówczesnego pola walki. Obronę przeciwlotniczą na średnim pułapie zapewniały armaty przeciwlotnicze Bofors kaliber 40 mm. W 1935 roku zawarto umowę ze szwedzką firmą Bofors, na podstawie której zakupiono 60 sztuk tych armat, licencję na ich produkcję w kraju. Działo w wersji holowanej otrzymało oznaczenie wzór 36, a wersji półstałej wzór 38. Armata miała masę na stanowisku bojowym sięgającą 2,5 tony, strzelała pociskami o masie blisko 1 kg na wysokość do 4,5 km. Szybkostrzelność praktyczna sięgała do 60 pocisków na minutę. Działo to stanowiło wówczas absolutną klasę światową. W okresie II wojny światowej stanowiło wyposażenie m.in. armii amerykańskiej i brytyjskiej. Znalazło się także na uzbrojeniu polskich sił zbrojnych na zachodzie. Po jej zakończeniu było wykorzystywane przez kilkadziesiąt państw. Amerykańska Gwardia Narodowa wykorzystywała je do końca lat 80. XX wieku. Do dziś znajduje się w uzbrojeniu licznych państw trzeciego świata. Polskie armaty były eksportowane m.in. do Wielkiej Brytanii i Holandii. We wrześniu 1939 roku do uzbrojenia Wojska Polskiego trafiło łącznie około 350 armat tego typu. Pewnym ograniczeniem w wykorzystywaniu, a zwłaszcza na maksymalnych pułapach, był fakt, iż do wybuchu wojny nie zdecydowano się na zakup przyrządów kierowania ogniem.
Zwalczanie celi powietrznych na dużych pułapach zapewniały armaty przeciwlotnicze kaliber 75 mm. Spośród ponad 160 armat tego kalibru, które były na wyposażeniu Wojska Polskiego, tylko około 50 stanowiły nowoczesne armaty polskiej konstrukcji, holowane wzór 36, jej ulepszony model wzór 38 oraz wersje półstałe wzór 37. Z armat tych można było prowadzić ogień pociskami o wadze około 6 kg do pułapu 9,5 km przy szybkostrzelności do 25 strzałów na minutę. Na wyposażenie baterii tych armat wprowadzono nowoczesny przyrząd kierowania ogniem, tzw. przyrząd centralny wzór 37. Wymogi ówczesnego pola walki spełniało jeszcze 14 francuskich armat kaliber 75 mm wzór 22 łamane na 24. Armaty te znajdowały się w obronie wybrzeża, Gdyni i Helu. Można było z nich prowadzić ogień do celów na maksymalnym pułapie do 8 km. Spośród pozostałych dział przeciwlotniczych kalibru 75 mm najwięcej było półstałych armat wzór 97 łamane na 25. Była to francuska armata polowa Schneidera wzór 97, dostosowana do strzelania przeciwlotniczego, zamontowana na obrotowej platformie. Pozwalała pociskami o wadze około 7,5 kg zwalczać cele powietrzne na maksymalnym pułapie do 5,5 km. Szybkostrzelność wynosiła do 20 pocisków na minutę. Była to konstrukcja, która nie przystawała już do realiów ówczesnego pola walki. Brak było też dla tych dział efektywnych przyrządów kierowania ogniem. Przejdźmy teraz do omówienia dział artylerii polowej, a więc artylerii prowadzącej na polu walki przede wszystkim ogień pośredni, czyli artylerii strzelającej bez widoczności celu na podstawie danych przekazywanych np. przez obserwatorów artyleryjskich. Co ważne, artyleria, pomimo rozwoju innych rodzajów broni, nadal odpowiadała za 2/3 strat zadawanych przeciwnikowi. Pomimo rozwoju broni pancernej czy też lotnictwa odgrywała nadal istotną rolę na polu walki. Najliczniejszym sprzętem artylerii polowej były armaty kaliber 75 mm wzór 97 francuskiej firmy Schneider. Takich armat było w Wojsku Polskim ponad 1200. Armata ważyła na stanowisku ogniowym blisko 1200 kg. Strzelała pociskami o masie około 6 kg na odległość do 11,5 km z szybkostrzelnością do 12 strzałów na minutę. Do holowania wymagała zaprzęgu sześciokonnego. Kolejne 6 koni ciągnęło jaszcz amunicyjny.
Na przodku działa i w Jaszczu przewożono łącznie 120 pocisków, co odpowiadało dwom jednostkom ognia. Jednostka ognia to dzienna norma zużycia amunicji. Oczywiście w toku intensywnych walk działo na artylerii zużywał więcej niż jedną jednostkę ognia. Niewątpliwie działo to przyczyniło się do wygrania przez Francję I wojny światowej. U progu II wojny światowej, choć znajdowało się w uzbrojeniu wielu armii, m.in. francuskiej, amerykańskiej, belgijskiej, rumuńskiej i wielu innych, nie spełniało już wymogów ówczesnego pola walki i było zastępowane haubicami. W Wojsku Polskim przed wojną również zdecydowano o haubizacji artylerii polowej i stopniowym przesuwaniu posiadanych armat do artylerii piechoty. Warto wspomnieć, że zdobyczne armaty polskie, ale także francuskie czy belgijskie Niemcy w latach II wojny światowej przebudowali na działa przeciwpancerne. Było to jednak działanie doraźne, wynikające z braku dostatecznej ilości armat przeciwpancernych. Oprócz lekkich armat francuskich używano również trzycalowych armat rosyjskich zwanych w Wojsku Polskim prawosławnymi. Używano oryginalnych armat wzór 02 kaliber 76,2 mm, czyli 3 cale, i armat przystosowanych w latach 20. do typowej dla Wojska Polskiego amunicji kaliber 75 mm, oznaczonych wzór 02 łamane na 26. Działo to powstało w oparciu o francuską armatę wzór 97. Miało zatem zbliżone do niej charakterystyki taktyczno-techniczne. W Wojsku Polskim używano ich łącznie około pół tysiąca sztuk. Armaty tego typu nadal znajdowały się na wyposażeniu wielu innych armii, przede wszystkim Armii Radzieckiej. Jak już wspomniałem, w latach 30. XX wieku w Wojsku Polskim rozpoczęto proces wymiany armat polowych na haubice. Armia Polska używała w okresie międzywojennym haubic czeskiej firmy Skoda kalibru 100 mm. U progu powstania II Rzeczpospolitej pozyskano kilkadziesiąt sztuk modelu tej broni oznaczonego jako wzór 14. Już po wojnie zakupiono w Czechosłowacji zmodernizowaną wersję wzór 14 łamane na 19, a także rozpoczęto na licencji produkcję najpierw w Starachowicach, a później także w Stalowej Woli wariantu oznaczonego jako wzór 14 łamane na 19P. Zaś posiadane haubice wzór 14 zmodernizowano i nadano im oznaczenie wzór 14 łamane na 19A. Łącznie w Wojsku Polskim przed wrześniem 1939 roku było około 900 dział tego typu. Haubica ważyła na stanowisku bojowym nieco ponad 1400 kg. Strzelała pociskami o masie 14 kg na maksymalną odległość 10 km z szybkostrzelnością do 8 strzałów na minutę.
W zakresie podawanych szybkostrzelności dział to należy się małe wyjaśnienie. Podawana przeze mnie maksymalna szybkostrzelność dotyczy oczywiście wyłącznie ogni krótkich. W przypadku konieczności prowadzenia ognia długotrwałego szybkostrzelność w przypadku haubic 100 mm wynosiła do 60 pocisków na godzinę, a w przypadku omówionych już armat kaliber 75 mm wynosiła do 120 pocisków na godzinę. Jak powiedziałem, haubica w porównaniu z armatą kaliber 75 mm strzelała pociskami ponad dwa razy cięższymi na niewiele mniejszą odległość. Armata nieco ponad 11 km, haubica 10 km. Dodatkowo dzięki możliwości prowadzenia ognia stromotorowego haubica mogła prowadzić ogień do celów znajdujących się za przeszkodami terenowymi i miała też mniejszą strefę martwą ostrzału. Działa te, podobnie jak i armaty kaliber 75 mm, ciągnione były w polskiej artylerii przez zaprzęgi sześciokonne. Haubice te spełniały wymogi ówczesnego pola walki. Oprócz Wojska Polskiego wykorzystywane były m.in. przez armię włoską, grecką czy jugosłowiańską. Zdobyczne haubice znalazły się na uzbrojeniu armii niemieckiej. Dodać należy też, że przed wojną opracowano polską haubicę kaliber 100 mm oznaczoną jako wzór 38, która w produkcji miała zastąpić działo Scott. Spośród artylerii ciężkiej Wojsko Polskie wykorzystywało około 250 armat kaliber 105 mm firmy Schneider. Dwóch typów, starszych wzór 13 i zmodernizowanych wzór 29. Armaty wzór 29 były produkowane na licencji w zakładach w Starachowicach. Działo wzór 13 miało masę na stanowisku ogniowym blisko 2,5 tony i strzelało pociskami o masie 17 kg na odległość do 12,5 km. Działo wzór 29 miało masę na stanowisku bojowym blisko 3 tony i strzelało pociskami o masie 16 kg na odległość do 15,5 km. Działa te spełniały wymogi ówczesnego pola walki. Wykorzystywane były także przez armię francuską i włoską, a zdobyczne działa przez armię niemiecką. W artylerii ciężkiej wykorzystywano również haubicę kaliber 155 mm wzór 17. Haubica ta również została opracowana we francuskich zakładach Schneidera. Pierwsze działa tego typu znalazły się na uzbrojeniu Wojska Polskiego w 1919 roku. W latach powojennych zakupiono jeszcze partię tych dział we Francji i podjęto produkcję licencyjną w kraju. Łącznie u progu wojny Wojsko Polskie posiadało 340 tych dział. Haubica ważyła w położeniu bojowym zaledwie nieco ponad 3 tony, a przecież pamiętajmy, działo to w Wojsku Polskim było holowane przez zaprzęgi konne. Niewielka w stosunku do kalibru haubicy masa umożliwiała transport działa w całości przez jeden ośmiokonny zaprzęg. Dla porównania w niemieckich dywizjach piechoty używano haubic kaliber 149 mm o wadze na stanowisku bojowym nieco ponad 5,5 tony, a przecież w niemieckich dywizjach piechoty działo to było również holowane przez zaprzęgi konne.
Jego waga wymuszała zatem transport działa w dwóch zestawach, po dwa ośmiokonne zaprzęgi i montaż działa na stanowisku bojowym. Haubica wzór 17 mogła więc przejść z pozycji marszowej do bojowej w znacznie krótkim czasie, choć ceną za mniejszą masę był też mniejszy zasięg ognia. Z haubicy niemieckiej można było strzelać pociskami o masie 43 kg maksymalnie na odległość prawie 13,5 km, a z haubicy wzór 17 pociskami o tej samej masie na odległość prawie 11,5 km. Haubica ta u progu II wojny światowej była podstawowym działem ciężkim także armii francuskiej i amerykańskiej. W armii fińskiej działa te były składowane do lat 80. XX wieku. Warto wspomnieć, że haubica 152 mm wzór 09, z której wywodziła się haubica Schneidera, była podstawowym działem ciężkim armii sowieckiej aż do wybuchu wojny. Działo to można uznać za spełniające wymogi ówczesnego pola walki. Dla porządku należy dodać, że Wojsko Polskie wykorzystywało też w ilości 43 sztuk armaty kaliber 120 mm wzór 78 łamane na 09 łamane na 31 78 łamane na 10 łamane na 31. Dzieła te powstały w latach 30. poprzez posadowienie luf francuskich armat kaliber 120 mm wzór 78 na łożach rosyjskich haubic wzór 09 lub rosyjskich armat wzór 10. Zdobyte przez Niemców dzieła trafiły do armii fińskiej, przez którą były wykorzystywane do lat 60. XX wieku i cieszyły się tam bardzo dobrą opinią. Artylerię najcięższą reprezentował czechosłowacki moździerz wzór 32 kaliber 220 mm. Dział tych było w Wojsku Polskim 27 i z uwagi na manewrowy charakter działań bojowych we wrześniu 1939 roku nie odegrały w kampanii wrześniowej żadnej roli. Działo ważyło na stanowisku bojowym ponad 15 ton. Do transportu było rozkładane na trzy części i transportowane przez ciągniki artyleryjskie na podwoziu czołgu 7TP. Dlatego też zajęcie stanowiska bojowego i przygotowanie działa do strzelania mogło zająć nawet 5 godzin. Moździerz strzelał pociskami o masie 128 kg na odległość do 13,5 km. Moździerze te spełniały wymogi ówczesnego pola walki. Zdobyczne wykorzystywała armia niemiecka. Reasumując, należy podkreślić, że pomimo pewnych mankamentów uzbrojenie artyleryjskie Wojska Polskiego było dobre i odpowiadało ówczesnym standardom światowym. Problem tkwił gdzie indziej.
Równie ważne jest po pierwsze zaopatrzenie w amunicję, po drugie łączność zapewniająca właściwe dowodzenie pododdziałami artylerii oraz po trzecie środki zapewniające odpowiednią manewrowość dział. Nawet najnowocześniejsze działo bez tych elementów pozostaje całkowicie bezużyteczne. Jak wykazała kampania wrześniowa, system zaopatrzenia oparty na kolei oraz zmobilizowanych chłopskich wozach w warunkach absolutnej dominacji niemieckiego lotnictwa oraz przy bardzo dużej dynamice działań na lądzie był zupełnie nieefektywny. W rezultacie w trakcie działań nasza armia cierpiała na chroniczny brak amunicji. System dowodzenia oparty był na łączności kablowej, mało przydatnej w warunkach wojny manewrowej. Dodatkowo artyleria w toku działań odwrotowych traciła spore ilości kabla telefonicznego, co i tak ograniczało jej wykorzystywanie. W działaniach manewrowych zdecydowanie lepszym rozwiązaniem byłaby łączność radiowa. Zbyt mała była jednak ilość radiostacji w polskich oddziałach artylerii. Dla porównania podam, że artyleria niemiecka posiadała ponad 5 razy więcej radiostacji niż polska, a artyleria francuska ponad 3 razy więcej. Artyleria polska miała przede wszystkim trakcję konną. I tu paradoksalnie, w Polsce, w kraju, gdzie było 4 miliony koni, brak było odpowiednich ilości koni dla artylerii, w szczególności brak było koni klasy AC, czyli koni dla artylerii ciężkiej. W toku kampanii ciężkie przemarsze po słabych piaszczystych drogach, często w trudnym, pagórkowatym terenie, były zmorą polskiej artylerii. Trakcja konna czyniła więc szybki manewr artylerią sprawą iluzoryczną. Oprócz wskazanych i omówionych elementów ważnym jest też zapewnienie artylerii przeznaczonej do prowadzenia ognia pośredniego właściwej świadomości sytuacyjnej. Istotną rolę w tym zakresie pełniły oddziały pomiarowe artylerii oraz samoloty obserwacyjne. Również w tym zakresie Wojsko Polskie odstawało od czołowych armii Europy. Artyleria tym samym nie zawsze mogła zapewnić właściwe wsparcie oddziałom piechoty czy kawalerii. Ten brak wsparcia decydował często o wyniku starć i był jedną z przyczyn rażącej dysproporcji pomiędzy stratami ponoszonymi przez armię niemiecką i polską. W zakresie obrony przeciwlotniczej należy zwrócić uwagę, że posiadane ilości armat przeciwlotniczych w żadnej mierze nie pozwalały skutecznie zabezpieczyć sił zbrojnych i zaplecza kraju przed nalotami lotnictwa niemieckiego. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Bardzo dziękuję. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji mojego kanału, lajkowania i komentowania filmu.